Caravan Salon dwa tysiące dziewiętnaście Düsseldorf, po mojej lewej stronie przedstawiciel polskiej firmy Mobitech Piotr Wolski. Kłaniam się, panie Piotrze.
Dzień dobry panu.
Co to jest za nowość, bo jesteśmy w jednej z przyczep kempingowych Dethleffsa. Tyle wiem, reszta oddaję panu głos.
Mhm. E, to jest najnowszy produkt Dethleffsa na dwa tysiące dwudziesty rok, przyczepa w wersji NOMAD. E, akurat to jest przyczepa siedemset czterdzieści z piętrowymi łóżkami, ale warto zwrócić uwagę na zupełnie nowy design tej przyczepy, zupełnie nowy NOMAD. Jest to, można powiedzieć, taki środkowy model pomiędzy kamperem a ekskluzywem w gamie przyczep Dethleffsa. Nowy trend, nowe kolory, nowe wnętrze, nowe tapicerki. Uważam, że bardzo fajny i dobrze. W tej chwili NOMAD to był najlepiej sprzedający się u nas model, więc myślę, że ten przejmie pałeczkę po prostu poprzedniego Nomada.
Co na wyposażenie? Może przejdziemy się trochę tutaj po, po tej przyczepie. Zacznijmy tutaj salon w kształcie litery C. Tutaj cała załoga się chyba zmieści w tym miejscu.
Pewnie tak, to jest przyczepa rodzinna z piętrowymi łóżkami na sześć osób, więc mamy duże takie siedzenie w kształcie litery C, U, jak to tam zwał, z dużą ilością szafek.
Mhm.
Zwraca uwagę też zupełnie nowy, nowy układ szafek, że szafki nam pokrywają praktycznie, nie ma tu już półek niezamykanych, otwartych, tylko są półki całkowicie zamykane. Zupełnie nowa kolorystyka.
Świetnie to wygląda tak przy okazji.
Tak, bardzo ciekawe, z oświetleniem ledowym, też jest zupełnie nowa aranżacja, którą Dethleffs w zeszłym roku wprowadził. Zupełnie nowe, nowe oświetlenie, to LEDowe właśnie w szafkach, pod szafkami, łącznie z ruchomym oświetleniem tutaj nad, nad stołem.
Mhm. Nad głowami, tak jest. Aneks kuchenny, taki.
Nowa uchna, nowa kuchnia z dużymi szufladami, co jest powtórzeniem, co jest powtórzeniem z poprzedniego roku.
Mhm. Naprawdę dużymi. Mhm.
Natomiast nowe materiały, nowe kolory, bardzo ładne podświetlenie, ale mamy nowe, nową kuchnię i zupełnie nowy, można powiedzieć, zlew z przykryciem, który nam umożliwia powiększenie blatu poprzez jego zamknięcie.
Tak, tej przestrzeni roboczej tutaj nie, nie zabraknie, dokładnie.
Jest dużo, jest dużo, jest dużo.
Idziemy tutaj do tyłu, trafiamy na pierwsze łóżko w tym momencie.
Pierwsze łóżko to jest akurat łóżko takie małżeńskie podwójne w wersji w tej chwili złożonej. Możemy je rozszerzyć o ten, o ten element, który nam wchodzi, jakby poszerza łóżko.
Mhm.
To i jest z tyłu pokój dziecinny. Tutaj w tym, jeszcze w tej sypialni, można powiedzieć małżeńskiej, duża ilość szaf. Mamy dwie duże szafy.
Mhm.
Taki, można powiedzieć, buduar mały, albo taki ala buduar.
Musicie uwierzyć na słowo, szafa jest duża. No.
Z drugiej strony jest dokładnie taka sama.
Okej, i tutaj lodóweczkę mamy oczywiście.
I duża lodówka. Duża lodówka z oddzielnym zamrażalnikiem. To, to już można powiedzieć, że jest standard w dużych przyczepach Dethleffsa.
Eee, lodówki Thetforda.
Tutaj możemy, widzę, oddzielić, tak? Całą tą przestrzeń.
Tak, takie małe przepierzenie między częścią dzienną a sypialnią.
Mhm.
Aczkolwiek też y, takim znakiem rozpoznawczym Dethleffsa jest to, że mamy oprócz papierowych drzwi, można powiedzieć materiałowych, które tutaj występują, też drzwi stałe, takie pełne, normalnie jak w domu, przesuwane.
Tak jak tutaj.
Tutaj są, tak, tutaj się robi to akurat z drzwi łazienki, ale w modelu na przykład siedemset trzydzieści, który jest najbardziej popularnym modelem, są pełne drewniane drzwi przesuwane.
Mhm. Proszę mi powiedzieć, to taka przyczepa do ciągnięcia, czy jednak do postawienia w jedno miejsce i
Myślę, że do postawienia, do postawienia, no przy dziewięciu metrach długości z dyszlem jest trochę trudno jeździć, ale...
Dobra, przejdziemy tam do tyłu, jeżeli nam targi oczywiście pozwolą. Nagrywamy dzisiaj pierwszego dnia targowego, więc wiemy, jak to wygląda.
Tak, tłum ludzi niesamowity jest.
Zwiedzających jest, jest sporo. Tutaj w ogóle mamy osobną taką przestrzeń dla dzieci. To nie chodzi tylko o łóżko, ale tam jest w ogóle...
No to jest cały pokój, cały pokój dziecinny, co klienci też bardzo lubią, dlatego że stwarza nam to możliwość, powiedzmy, zamknięcia dzieci tutaj śpiących w oddzielnym pokoju dziecinnym.
Mhm. A tam my dorośli robimy imprezę.
Tak, dokładnie tak. Z możliwością oczywiście dostępu do toalety. Tutaj są te drzwi, które możemy zamknąć i odseparować dzieci, natomiast tam możemy sobie spędzać wieczór, nie przeszkadzając dzieciom.
Zapraszam kamerę tutaj, słuchajcie, zobaczcie, jak to wygląda, bo tutaj tej przestrzeni naprawdę jest sporo. Tu jeszcze mamy dwa łóżka, tu w ogóle dzieciaki mają swój osobny stoliczek, swój osobny salon, oświetlenie tak jak w tamtej części jest dokładnie. I tutaj jest ta szafa pewnie, o której dokładnie, szafa, szufladki, półki i tak dalej, gdzie wszystko można pochować. Dzieciaki mają po prostu tutaj swój kąt, jednym słowem mówiąc. Bardzo ładna przyczepa.
Swoje miejsce, dokładnie.
Jak to cenowo wygląda, proszę mi powiedzieć.
Eee, no można powiedzieć, nie.
Teraz zagiąłem.
<laughs> NOMAD tam troszeczkę przez te nowości, no niestety musiał zdrożeć. Eee, już nie ma tak małej różnicy między kamperem a Nomadem, ta, ta, ta różnica jest trochę większa, ale myślę, że cały design i zmiany rekompensują po prostu ten wzrost ceny, więc myślę, że nadal będzie to bardzo popularna przyczepa. Zwłaszcza, że ten design w środku jest naprawdę taki nowoczesny, więc myślę, że no, klienci to lubią.
Po prostu warto, jednym słowem.
Po prostu warte, warte nawet tych pieniędzy.
Okej, krótko jeszcze powiedzieć mi proszę, gdzie można was znaleźć, jak można was znaleźć, bo targi to jedno w Düsseldorfie, ale takie przyczepy pewnie u was macie na stanie, można je wejść, dotknąć i zobaczyć.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Zapraszamy do Warszawy. Za chwilę do nowej siedziby, więc wszystko będzie można u nas zobaczyć.
A my idziemy dalej, słuchajcie, pozwiedzamy, bo Dethleffs pokazał w tym roku sporo nowości i jeszcze zajdziemy do paru innych marek, o których za chwilę.
Dotknąć. Sporo nowości.